Praca w piaskownicy opiera się na archetypach nieświadomości zbiorowej, którą dziedziczymy z pokolenia na pokolenie i z którą przychodzimy na świat, bogatsi z każdego pokolenia na kolejne pokolenie o kolejne nowe archetypy nieświadomości zbiorowej. I tutaj archetypy pełnią bardzo ważną funkcję play therapy, bo mogą odnosić się nie tylko do pracy w piaskownicy, ale mogą odnosić się do masek, do odgrywania ról i w tych technikach w bardzo dużym stopniu bazujemy na znajomości archetypów i na archetypach, którymi posługuje się dziecko, bo czasami są to archetypy, które też odnoszą się do jego rodziny, do jego systemu, w którym żyje i do jego wyobrażenia samego siebie. Także wkład Carla Gustawa Junga w Play Therapy jest olbrzymi i wiedza o archetypach, archetypach nieświadomości zbiorowej jest bardzo, bardzo przydatna dla terapeutów i pomaga nie tylko lepiej zrozumieć dziecko, ale zrozumieć przede wszystkim potrzeby, do których spełnienia dąży dziecko.